Witajcie moi drodzy. Zapraszam Was dzisiaj na przepyszne ciasto z owocami i czekoladą. Zacznę od dwóch składników. Najpierw od owoców. Owoce, które dodacie do ciasta, to mogą być Wasze owoce ulubione albo takie, które macie akurat pod ręką. Mogą być to śliwki, jabłka, maliny. Ja akurat, jak widzicie, mam tutaj borówki. Dwa pojemniczki, właściwie nawet niecałe borówek. No i czekolada, czekolada gorzka. Ponieważ całe ciasto jest słodkie, według mnie najlepiej pasuje tutaj gorzka czekolada. Deserowa czy mleczna jest dla mnie zbyt słodka, ale to również od Was zależy, jaką czekoladę wybierzecie. Oprócz tabliczki czekolady i owoców potrzebujemy dwie szklanki mąki pszennej, szklankę cukru pudru, 250 g masła bądź margaryny roztopionej i lekko przestudzonej, 4 jajka i tutaj rozdzielamy białka od żółtek, no i na koniec 2,5 łyżeczki proszku do pieczenia. Na początek przygotuję sobie czekoladę. Czekoladę połamię na mniejsze kawałki i następnie posiekam ją nożem, ale nie za drobno, bo fajnie będzie potem w cieście znaleźć taki większy nieco kawałeczek czekolady. Czekolada już posiekana. No i teraz przechodzimy już do robienia ciasta. Zaczynam od białek. Wlewam je sobie do większej miski. Dodaję odrobinę soli i ubijam pianę. Do ubitej już piany wsypujemy stopniowo cukier puder. Nie przerywamy ubijania. Gdy już cały cukier puder jest dodany, dodajemy po jednym żółtku.
Nasza masa zmieni delikatnie kolor na jasno-żółty, kremowy. Cały czas miksujemy. Kolejny etap to mąka. Dodajemy ją stopniowo i teraz nasze ciasto zdecydowanie zgęstnieje. Ciasto, jak widzicie, jest teraz bardzo gęste. Dodajemy jeszcze proszek do pieczenia. I na koniec wlewamy roztopione masło. Robimy to też stopniowo. I teraz, zanim ciasto przełożę do formy, wsypuję posiekaną czekoladę i dobrze mieszam za pomocą łyżki. Moje ciasto przełożę do tortownicy o średnicy 24 cm. Tortownicę wysmarowałam masłem, a potem wysypałam bułką tartą. Na wierzch tak przygotowanego ciasta sypię owoce. I tak, moi drodzy, przygotowane ciasto wkładam do nagrzanego do 180 stopni piekarnika i będę piekła około 50 minut. Ciasto z borówkami jest już gotowe, lekko przestykło po wyjęciu z piekarnika. Pokażę Wam teraz, jak wygląda w środku. Ono jest jeszcze bardzo świeże.
Spójrzcie, oprócz jagód widać też czekoladę. Moi drodzy, ja Was bardzo zapraszam na mój blog ankagotuje.pl. No i oczywiście będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał na YouTube. Pozdrawiam Was bardzo mocno, a teraz już zapraszam na dobrą kawę i kawałek pysznego ciasta. Pozdrawiam.